A więc y, jesteśmy tutaj. E, nie powiedziałem MeekMati o co chodzi, nieważne, zaraz ci powiem MeekMati. Tutaj się wyświetla komentarz, który y, Grzybowska y, pan napisał na, y, na premierze. Y, MeekMati, da, daj kurtkę.
Ale co?
Y, napisał, czekaj, że twoje...
Co? Karta. Czekaj, co jest napisane?
Tu jest kartka, że może to są...
Czekaj. Czekaj, żeby widzowie widzieli.
Czekaj, odwrotnie czy jak to?
Nie, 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 odwrotnie, odwrotnie. Czekaj. Zaświećmy. Czytaj.
Wyjdź za bramę. Tam będzie wskazówka, co? Od bramy czy wyjdź za bramę?
Nie wiem. Dobra, zobaczmy.
Co, chowam to. Pierwsza wskazówka.
Dobrze, czekaj, przeszukajmy tutaj.
Ale oto...
Chodź tu.
Czekaj! Nie, nie, dawaj mi to, przepraszam, MeekMati.
Czekaj, chodź tutaj, musimy się rozejrzeć za bramą, czy coś gdzieś było. Czekaj. Chodźmy.
Stój, stój. Y, stój tutaj, MeekMati.
Dobrze.
Um, czekaj, mówi za bramą. Czekaj. Za bramą, tak? E. Zrób cięcie, MeekMati. Muszę pomyśleć.
Dobrze.
E, wiem, wiem. Czekaj. Za bramą? Za bramą może się pomyśleć. Czekaj.
Może się pomyliły przy bramie, czy coś.
Stój. Czekaj.
Czekaj, co tu jest? Czekaj, weź to.
Gdzie?
No tutaj, zniszcz się, tutaj coś jest.
Tutaj? Stójcie. Gdzie? Czekaj. Tu? Czekaj. Tu.
Tam, gdzie chodzić najczęściej. Co? Gdzie chodzimy najczęściej, CastKuba?
Gdzie ja chyba chodzę, tak? Ja... Czekaj, a mógłbyś się, debil, sprecyzować gdzie?
Schowaj tę kartkę, czekaj.
E, czekajcie, e, zrób na mnie ujęcie w ogóle, MeekMati, bo e, e, Rzeźbie Biceps e, są, e, zaproponował mi, żebym wyje... po prostu e, e, temu, co był w masce, zapomniałem, ale... No mogłem to zrobić. Czekaj, jaka była wskazówka? Tam, gdzie często chodzisz.
Tak.
Często chodzę, czekaj. Wiem!
Gdzie?
Gdzie twoja kamera, MeekMati, bo za dużo światła. Brało mnie. Tutaj coś jest.
Co tu pisze?
Czekaj, nie nagrywaj mnie aż tak.
Dobrze. Czekaj, co tu pisze? Czekaj, odsuń bardziej, czekaj. Nie, nie było widać, czekaj.
Tutaj czy tu? Czekaj.
Czekaj.
Jest.
Nas więcej, co? Czekaj, odwróć, odwróć kartkę.
Co, czekaj, coś jest jeszcze? Jest jeszcze jedna wskazówka.
Wskazówka. Czekaj, rozejrzyjmy się, chodź, chodź za mną. Jeszcze jedna, czekaj, przeszukajmy wszystko.
Gdzie by mogło być?
Wiem. Może się jednak... Czekaj, i może gdzieś pod bramą, czy przy bramie, nie wiem.
No czekaj. Chodź za mną. Czekaj.
W ogóle tutaj padał śnieg, ogólnie widzowie.
Czekaj. Um, dla... O! Czekaj, co tu jest?
Nie, na pewno?
Co tu jest? Jakaś kartka. Czekaj. O, o, Czekaj, co tu pisze? Nie widzę.
Godzina zero zero to twoja ostatnia. Ej, tutaj coś jest jeszcze.
Co?
Tak? Nie. Nie wydawało mi się?
Słuchajcie widzowie, nic innego nie mamy, tylko to możemy wrzucić. No film jest dosyć jakby nudny i...
Poczekajcie nawet, czekajcie, obrócimy wam kamerę, będziemy razem się żegnać. A więc słuchajcie, no poszukiwania były dość straszne, ale też nie było za ciekawie i... I pozostaje mi nic tylko jak was pożegnać w tym miejscu. Grzpolskapa, dziękuję tobie za podsunięcie pomysłu. Ja wam dziękuję.
A, a czekaj, a jakim cudem to się mogło znaleźć w mojej kurtce?
A ja nie wiem, ale Grzpolskapa, kurde, dzięki tobie ja pomyślałem w ogóle o tym. Dziękuję tobie. Dziękuję po prostu. Serduszka! Nie, po prostu słuchaj, słuchaj, ty, Grzpolskapa, dziękuję tobie, jak i wam wszystkim. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobał. Do zobaczenia i cześć.